Ty, Amelka, to dopiero chłopaka po dwudziestym piątym roku życia do domu możesz
Co? Oszalałeś!
Tak.
Oszalałeś!
Nie.
Oszalałeś!
Wcześniej! Wcześniej go wyrzucę!
Oszalałeś! Oszalałeś!
Co tam? Siostro.
A dziękuję bardzo, że pytasz. Wiesz co, u mnie wszystko wyśmienicie, naprawdę idealnie. Ale powiem ci szczerze, że Amelka w tym roku to mnie tak zaskoczyła. Dostała same piątki i szóstki w roku szkolnym. Jestem z niej bardzo, bardzo dumna.
Mój Brianek to dostał a, na high school, najlepszym w Stanach, takie stypendium. Naprawdę, że wow, I'm proud of seriously.
No to ja też jestem bardzo z niego dumna. Pogratuluj mu z całego serca, ale wiesz za to, co Amelka zrobiła w tym roku? W tym roku Amelka dostała pierwsze miejsce w państwowym konkursie wokalnym. Amelka? Amelka, zaśpiewaj tą piosenkę, co dostałaś pierwsze miejsce.
Mamo! Za moich czasów to na stole było zawsze dwanaście potraw. Ja wiem, że wy jesteście tacy nowocześni, ale tradycja to tradycja, synu.
Przecież jest dwanaście potraw.
No może jak liczysz masło, sól i pieprz, to jest dwanaście, ale za moich czasów dwanaście to było dwanaście. Amelka, wesprzyj babcię!
Babcia ma rację.
Babcia ma rację, babcia ma rację, a wiecie co się dzieje potem? Ja gotuję, sprzątam, biorę, przed tymi świętami wszystko dla rodziny robię i co? I będą mi jeszcze gadać, że nie ma dwunastu potraw, a ktoś mi pomoże w ogóle przed tymi świętami?
Sama mówisz, że mam tego nie jeść, bo na święta.
Nie pyskuj!
Oh, honey, ja to mam catering. I powiem ci, że to jest super opcja, bo ja się w ogóle nie narobię i takich awantur u mnie nie ma. Absolutnie. Nie narobię się.
Catering, catering, mój mąż nie daje mi pieniędzy na catering. Gdybym dostawała pieniądze, to bym przy garach nie stała. A wiecie co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że potem w lodówce to leży tydzień, nikt tego nie je.
O, tak jest i widać, Amelka, skóra i kości. Chudzinka taka, poczekaj, poczekaj, babcia ma cukierka dla ciebie, bo ty lubisz cytruski, tak?
Mm, babciu, co to jest za cukierek?
No cukierek zwykły, co ty, co ty opowiadasz?
Mamo, to jest piętnaście lat po terminie ważności.
Oj, ale oj, co ty opowiadasz? Słodycze się nie starzeją.
Ja ci, siostra, życzę tak. Wiesz, to ty męża zmień, bo on ci na torebkę nie daje spa. Ta twoja buzia to, to już coraz gorzej wygląda.
Mamo, ja to ci życzę, żebyś zawsze taka piękna była, o młodym duchu. Zdrowa, przede wszystkim zdrowa.
Zawsze mi tego zdrowia życzysz. Ja siedemdziesiąt lat i zdrowa jestem. Całe życie. Całe życie.
Ale weź, powiem ci tak, numer jeden to ty w ogóle włosy, włosy tutaj, paznokcie, nic nie zrobione, tylko te gary, Amelia, dzieci życie marnujesz.
Siostra, może ja ci teraz złożę...
Nie, nie, ja ci jeszcze powiem.
Życzyłbyś mi jakichś wakacji pod palemką, jakiegoś, jakiegoś faceta może młodego, tak nowego, bo z Karolem no już...
Tak, tak.
Ja starsza jestem, ale już drugą młodość przeżywam, a ty co, jak ja widzę, po prostu teenage nie było nigdy. Nigdy nie było teenage. Ja ci życzę po prostu tego, żebyś ty miała wielką willę, wielki house, big house po prostu.
Karola nie ma z nami już dwadzieścia lat. dwadzieścia lat nie ma twojego. <laughs> Zawsze się wzruszam.
You know what I mean. Po prostu chodzi o to, żebyś po prostu Stany, Kalifornia.
Wszystkiego najlepszego, siostra. Wszystkiego najlepszego.
I my się tak kochaliśmy całe życie, całe życie. A nie jak z tą Kaśką. Tą Kaśkę to mógłbyś w końcu.
Sister, wracaj, ja jeszcze nie skończyłam, no!
Amelka moja kochaniutka, kiedy ślub?
Jak, jaki ślub? Babcia, mam dopiero szesnaście lat, bez przesady.
I bardzo dobrze, żadnych chłopaków.
Żadnych? A weź ty się uspokój.
Uff, nie.
Oszalałeś, ty się uspokój. Uspokój się, bo to e, zanim dziecko, e, zanim, zanim odpowiedniego kawalera znajdziesz, to trzeba szukać już teraz, żeby przed dwudziestą piątą wiosną zdążyć.
Gdzie? Weź się babci nie słuchaj, bo ja ci powiem tak. Ja jestem niezależną kobietą i mojego husband to po trzydziestce znalazłam.
No i...
Potem twoje życie będzie tak.
I jak, i jak na tym wyszłaś, co, kochanieńka?
Ja chcę być jak ty, ciocia.
No ty, Amelka, to dopiero chłopaka po dwudziestym piątym roku życia do domu możesz.
No ale
Oszalałeś!
Tak.
Oszalałeś!
Nie, nie.
Oszalałeś!
Wcześniej! Wcześniej go wyrzucę!
Oszalałeś! Oszalałeś!
Wyrzucę go!